To była jedna z najbardziej gorących sesji Rady Miejskiej Leszna kadencji 1998-2002. Bez wątpienia można ją nazwać sesją podwyżek. Materiał z grudnia 2000 roku.
Podczas wczorajszej sesji radni miasta zatwierdzili przyszłoroczny budżet.
Odpowiedzi na te konkretne pytania.
Pytanie do pana prezesa Kurzawskiego.
Wśród kilkunastu uchwał, nad którymi głosowali radni podczas 25.
Pan prezes Kurzawski w swoim wstępnym wystąpieniu podał lokalizację miasta Leszno na tle kraju, mówiąc tylko o wodzie, jakoś tak pominął nasze miejsce, jeżeli chodzi o odbiór ścieków.
sesji Rady Miasta Leszna, na uwagę zasługuje fakt, że zgodnie z decyzją większości radnych zatwierdzono znaczne podwyżki stawek za wodę i ścieki.
Ja bym chciał wiedzieć, może nawet być.
Od przyszłego roku mieszkańcy Leszna za wodę dostarczaną do gospodarstw domowych zapłacą o 3,8% więcej, natomiast za wodę wykorzystywaną do celów produkcyjnych o 7%. Stawka za odprowadzanie ścieków wzrosła o ponad 36% w stosunku do mijającego roku.
Panie prezydencie, ostatnio prasa podawała, że takich oczyszczalni ścieków jak w Lesznie w kraju aktualnie jest, które usuwają związki biogenne, jest 16 tylko.
O 20% podwyższono także opłaty za przedszkola. Wszyscy radni byli zgodni co do tego, że należy podjąć starania, aby wpłynąć na zmianę wysokości kontraktu za usługi medyczne zawarty pomiędzy Leszczyńskim Szpitalem a Wielkopolską Kasą Chorych.
Dziękuję bardzo. Pan prezydent jeszcze, proszę.
Burzliwą wymianę poglądów wśród radnych wywołał list otwarty Koła Unii Wolności do radnych SLD i Klubu Gospodarni dla Miasta Leszna, o którym informowaliśmy w Obserwatorze.
Panie Przewodniczący, ja doceniam oczywiście wnikliwość radnych i nawet można takie projekty uchwał, okazuje się,
Przypominamy, że członkowie Unii wyrazili w nim swoje stanowisko co do moralnie wątpliwej postawy przewodniczącego Rady Miasta Wojciecha Rajewskiego oraz niegospodarnego zarządzania finansami publicznymi poprzez preferowanie firmy Drogi Ulice podczas przetargów miejskich.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Dalsza część obrad zamieniła się w niewybredną wymianę poglądów, co mogli Państwo obejrzeć podczas dwukrotnej emisji obrad sesji w naszej telewizji.
Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał?
Pozostawiamy zatem całą dyskusję Państwa ocenie.
Informuję Wysoką Radę, że wniosek